I co, podobała Wam się czołówka z budowaniem animacją poklatkową? Pomysł wziąłem z filmu Szczęki. Cześć, z tej strony Hubsters dwa tysiące. No i dzisiaj mam dla Was zestaw serii Lego Atlantis Strażnik Głębin. Zestaw posiada sto czterdzieści cztery elementy i pochodzi z roku dwa tysiące dziesiątego. Figurkę odłożę na bok. No i mamy tutaj rekina, któremu dałem podstawkę taką prostą, żeby po prostu stał, bo tak to bez tego leżał, bo ten ogon mu przeszkadzał. No i na początku myślę, że to będzie taki zwykły rekin ze szczęk. Ale jak na rekina zwykłego to jest za duży. Więc według mnie to jest megalodon. Ten z filmu. Ma on tutaj ruchomy ogon. Płetwy boczne też ma takie ruchome. Może sobie odchylić o tak i zrobić do góry i na dół. Tak samo tą drugą. No i jego paszcza jest ruchoma, może ją otwierać i też ma tutaj uzębienie. Czerwone oko też tutaj posiada. No i na górze ma on kilka naklejek, cztery. Tutaj na grzbiecie parę. A na środku głowy ma on takie większe elementy i na środku ma on tutaj znaczek, który idealnie pasuje do tego artefaktu z rekinem. Zaraz wam go bliżej pokażę. Rekin ma tutaj ruchomą głowę, może ją całą obrócić. Czasa-, czasami też szczęka jego pójdzie trochę w bok, ale da się ją łatwo naprawić. Może tak delikatnie w bok, no i ogon też może się poruszać.
Ma on tutaj z boku kolce podczepione, na ogonie też. No i tutaj na końcu płetw też ma takie kolce. No i tutaj przy szczęce ma on takie gumowe elementy. No i ten amulet prezentuje się w taki oto sposób. No i w tej serii chodziło o to, że no w tej co najmniej początkowej części, że zbieramy te amulety. W zestawach ich było z pięć sztuk. No pięć było do uzbierania. W każdym zestawie dostawaliśmy po jednym, oprócz tego największego, bo tam dostaliśmy wszystkie. No i oprócz tego było, oprócz tego rekina była kałamarnica, krab, żółw i płaszczka. Każdy był w innym kolorze. I to ciekawe, że za te czerwone elementy figurka może to trzymać, ale za to złote już nie. No i też tutaj jest takie to duże, te amulety, ale w serialu, bo tam nawet była seri- krótka seria Atlantis do oglądania, to one były zupełnie mniejsze.
A jeżeli prawidłowo odczytuję tę mapę, na każdą stronę piramidy powinien przypadać jeden kryształ. Pierwszy kryształ leżał przy bramie do innego świata. Wulkan był bramą, czyli
No i w zestawie mamy tylko jedną minifigurkę, czyli Bobiego. O, urwałem mu łapę. Ma on tutaj harpun jako swoją broń w walce z Megalodonem. Tak zgaduję, że niezbyt mu się to przyda. Ale tak, ma on tutaj płetwy, takie zielone. I nawet ta maska do nurkowania też jest ciekawa. Tutaj pewnie by były jakieś oświetlenia. Z boku mamy miejsce, żeby coś podczepić. Jakiś element technikowy. O, tutaj mamy jakiś pręcik i możemy mu wczepić. Też tutaj od spodu, o tutaj, o, główka mu utknęła, ale dobra. Mamy miejsce, żeby przyczepić na przykład do elementu jakiegoś. No i sam ten, ja tutaj przyczepię tą figurce głowę. O, płetwy mu są niepotrzebne, te zielone. Ma on tutaj ciekawie takie orurowanie, pewnie z tlenem. Tutaj idzie do jego maski. Pewnie od tej butli z tlenem, co ma tutaj na plecach. Na nodze on ma tutaj znaczek harpunu trójzębu.
No tutaj jakieś ochroniacze. No i ten Bobby ma dwa wyrazy twarzy. Jedno takie uśmiechnięte, jak znajduje pewnie ten skarb. Alternatywne, jak już przebudził tą bestię i się jej wystraszył. I też tutaj ta szybka jest w takim ciekawym odcieniu zielonego. Pewnie jakbym miał tutaj ultrafiolet i bym poświecił, to by ona świeciła, ale niestety tutaj czegoś takiego nie mam. Tak więc podsumowując, zestaw jest fajny i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!